Hejka, dzisiaj chcę wam tylko powiedzieć, że e, bardzo chcemy się z kimś wymienić i tak. Jeżeli chcecie wymienić, to piszcie pod tym filmikiem, e, ja z chęcią się wymienię. I piszcie, jakie petki chcecie, jakie petki dacie w zamian. I możecie zaprosić mnie na fejsie, bo tam najszybciej możemy się dogadać. E, I ja postaram się niedługo zrobić filmik Littlest Pet Shop na wymianę, wstawię go, albo zrobię dla Was osobny filmik i będzie gites. Okej, dobra. No to było na tyle wszystko na tyle w tym filmiku. Jeżeli chcecie wymieniać się, to piszcie. A ja z chęcią się wymienię, bo poszukuję jamnika sześćset dziewięćdziesiąt pięć, jamnika z Monopoly, yy, doga wariant z takimi kropeczkami w oczach, nie tego z gwiazdkami, yy, i spaniele ogólnie. Najlepiej takie spaniele jakieś, no kurczę, taki fioletowy, taki też wariant i ten z kropkami w oczach. No dobra, yy, to by było na tyle. To pa.